Hej wszystkim, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Kinga. I jak widzicie, nie mam na sobie makijażu dzisiaj. A to dlatego, że poprosiłam moją siostrę, żeby narysowała mi makijaż i ja ten makijaż będę właśnie teraz odtwarzać. Ona przygotowała mi dwa makijaże, także jeżeli chcielibyście part dwa tego filmu, to dajcie znać w komentarzach, a ja ją dla Was nagram. Możecie też dać znać od razu, kto następny ma mi narysować ten makijaż, czy to mają być moi koledzy, moje koleżanki jakieś, albo może znowu Szymon ma mi wybrać makijaż. Także dajcie znać, a tak jak mówiłam, dzisiaj będę robić makijaż, który przygotowała dla mnie moja siostra. Tu Wam się on pojawi. Zrobiła go na facecharcie, także dzisiaj będziemy to robić. Coś mi tu podskakiwało, trochę mam tą twarz taką czerwoną, jeszcze mam katar, więc w ogóle muszę co chwilę nos dmuchać. I wezmę sobie wtedy primer zielony z Bell, który trochę mi te zaczerwienienia z... zniknie, <laughs> zniweluje. Wiecie, o co chodzi, wezmę sobie moje lusterko. I mam okno otwarte, także możecie słyszeć ptaszki w tle. Bo dzisiaj jest tak ładnie. Stwierdziłam, że będę nagrywać przy otwartym oknie. Okej, to mamy. I chciałabym jakiś mocniejszy podkład, wiecie, żeby to wszystko tu poprzykry- poprzykrywać. I jako podkład wezmę sobie Matte Blur Effect Makeup z My Secret. On ma właśnie dosyć mocne krycie, także sobie go nałożymy. Też tak pociapam. Wiecie, tak żeby było mocne krycie, ale też żeby nie przesadzić, nie? Żeby nie miała ciacha na twarzy. I najwyżej tam, gdzie będę chciała, to sobie dołożymy. Ładnie poprzykrywał to, co tam chciałam, tylko wiecie, tu mam jeszcze i tu, ale to sobie korektorem jeszcze zakryjemy. Korektor z Catrice, to jest Liquid Camouflage i użyję go też pod oczy. O. To i to sobie zostawiam troszeczkę, żeby ten korektor tak się... No ogólnie jest tak, że jak zostawicie korektor na chwilkę, to on później będzie mieć większe krycie, bo on się już zacznie, bo on zacznie schnąć. I dzięki temu im gęstszy, tym będzie mieć lepsze krycie. I wezmę sobie palec i palcem to zblenduję. Jako puder biorę sobie yy, z Bell, Bell Daisy Blur Powder. To jest ten. To tak pięknie pachnie. Bronzer sobie wezmę. Lovely Chocolate Medium Face Matte Bron- Fe Medium Matte Face Bronzer.
No, trochę mocny ten bronzer wyszedł. A, dobra. A jako róż i razem rozświetlacz biorę sobie taką mini paletę Znam, to jest Blush and Highlight. I biorę sobie ten róż, który ma drobiny. I jest i błysk, i jest delikatny róż. Bardzo lubię ten produkt. No i dobra. Z tego, co tutaj widziałam i z tego, co mi Kaja pisała, to brwi mają być dwukolorowe. Ma być trochę z przodu różowa i dalej ma być brązowa. Także ja sobie wezmę puder do, puder do brwi, mój ulubiony pędzelek. I zaznaczę sobie y, tym pudrem tylko, tym cieniem, tylko y, końcówkę. I teraz biorę moją jedną z bardziej kolorowych paletek. To jest Kaleidoscopic Dreams z Makeup Obsession. I tak jak widzieliście, to oko jest bardzo kolorowe, bardzo tęczowe. Także tak się ta paleta prezentuje. Potrzebuję małego pędzelka do brwi. Takich brwi jeszcze sobie nie robiłam. Tak, tak jak już kiedyś mówiłam, ja, ja mam brwi permanentne, więc to wiecie, zawsze tam będzie przebijać ten brąz. No nie jest źle. <laughs> Trochę śmiesznie się czuję, ale pokażę wam z bliska. Fajnie to wygląda. Słuchajcie, przechodzimy teraz do oczu i ja sobie nałożę najpierw bazę na oczy, żeby bardziej uwydatnić kolory cieni. I użyję bazy pod cienie z Glam Shopu. I wklepuję palcami. Trochę też na, na dolną powiekę. Dobra, yy, bazę mamy. No i teraz lecimy z tymi cieniami. Ok, zaczniemy sobie od tego limonkowego. Yy, wezmę sobie mały pędzelek. Teraz żółty. Tak, i staram się to wszystko, wiecie, wyblendować w siebie, żeby te kolorki się ładnie zlewały. Tu jest żółty, albo wiecie co, ja was trochę przybliżę. Tu mamy żółty. Teraz lecimy z pomarańczowym. Ok, i wiecie co, dołożę sobie trochę tego żółtego jeszcze, żeby go mocniej pokazać. I nałożę go też troszeczkę na ten pomarańczowy, żeby on tak właśnie fajnie przenikał.
I następnym kolorem na mojej powiece będzie czerwony. I nakładam za pomarańczowym. Dobra, wezmę sobie jakiś czysty pędzelek i to zacznę już sobie blendować od góry. Z tego co widzę na, na tym face charcie, to te cienie mają iść w taką, w takie a la kocie oko bardziej niż, niż okrąg- zaokrąglone. W tą stronę właśnie wy- wyciągać, tak w stronę skroni. I ostatnim kolorem na tej powiece jest fioletowy. I to już faktycznie zacznę o, wyciągać w tą stronę. Dobra. I pędzelek. I tak wygląda to jedno oko. Dołożę sobie trochę czerwonego jeszcze i pomarańczowego, albo najpierw pomarańczowy dam. W ten sposób. I trochę czerwonego jeszcze. Tak wygląda górna powieka jednego oka. Teraz przejdziemy do skończenia tego i wtedy weźmiemy się za dolną powiekę. I na dolnej powiece mamy ten limonkowy, potem mamy zielony, niebieski i fioletowy. Wezmę ten limonkowy jeszcze i go sobie przyciągnę troszeczkę mocniej. O. Dobra, teraz biorę zielony. Wszystkie kolory, z których używam, są z tej samej palety. Z Makeup Obsession. Teraz biorę niebieski. Nie chcę, żeby on był za ciemny. Ale o, taki kolor myślę jest ok. I tak samo jak na górze staram się bardzo łączyć te kolory, żeby one tak przechodziły przez siebie. I na koniec mamy ten ciemny fiolet, który idzie jakby już tutaj. Z tego niebieskiego do tego fioletu, który mamy tu. Dobra, zmieściłam. <laughs> Jakoś to zmieściłam. Ale teraz, słuchajcie, przez to, że mam ten kantar, strasznie łzawią mi oczy. I tu już zaczyna mi ten kolor schodzić.
No i dobra. Te kolorki mamy, dolne. I musimy teraz przejść do eyelinera. Tak to wygląda z daleka. Te oczy są bardzo kolorowe. Czuję się jak taka papuszka. I tak, lecimy wtedy, te, wtedy teraz z eyelinerem. Trochę się boję, ale dobra. Eyeliner z Znam. I on się kończy, także biorę sobie jeszcze eyeliner z Eveline Variete. Tym zacznę i jak coś, to będę tym dalej działać. Dobra, nie, tym się nie da. <laughs> Jeszcze do śmieci. Skończył się. To lecę z Variete. To ma być taka cienka kreska z jaskółką, dosyć długą, z tego co widzę. Z wyciągniętym kącikiem. To ma być kropeczka, ma być druga linia tutaj z kropeczką i jeszcze na dolnej powiece. Kaja cię zabije normalnie. Nie mam dzisiaj ręki do eyelinera. Ręka mi się cała trzęsie. Dobra. Kurde. Czy ja mam jeszcze jakieś linery? Może sobie wezmę, wiecie co, jednak y, płynny eyeliner. I mam tutaj liner z Note. No, dobra. To lecę jednak z eyelinerem z Note. To jest to, czego strasznie nie lubię w eyelinerach, wiecie, tych z kałamarzem, że jakby, to wiecie, musicie brać ten eyeliner, nałożyć sobie, jak wam się skończy, to trzeba znowu nabierać i to jest takie, wiecie, niewygodne, nie? A tak w pisaku to, wiecie, zawsze macie jakby ten eyeliner w tej, w tej tubce i to tak się, tak się szybko nie skończy, nie? To, to zdecydowanie lepiej wyszło niż tu. Ale już trudno. Dobra, zostawiam to tak, bo jak to zacznę dalej rysować, to to przekombinuję. Pierwszy eyeliner mia- mamy zaliczony. Mm, trochę się różnią te kreski, ale nieważne. Dobra, zobaczymy, co tutaj dalej ma wymyślone. Tu jest kropka w kąciku. Robimy kropkę. Więcej sobie nakładam i... Krzywo. Mm. Dobra, niech to tak zostanie. Z daleka nikt nie zauważy, tak? Teraz zrobimy sobie tą kreskę u góry. Jak ona ma być? Ona ma być tak jak... O, wiecie, od razu sobie ją pogrubię trochę, bo ta jest cieńsza niż ta. Jeszcze muszę ją troszeczkę wydłużyć. Dobra, udało się, bez żadnych strat. Dobra, zrobimy sobie nawet te kropki. Tu. Tak. Dobra. Tak mają być te kropki. I teraz te kreseczki jeszcze.
Ajajajajaj. Szybko! Kurde, chyba tego już nie naprawię. Hmm. <laughs> um, dobra, zrobimy drugą. Zobaczymy, jak ta druga wyjdzie. Dobra, z tej strony wyszła o wiele lepsza. Nie wiem, co wy o tym myślicie. <laughs> Zaliczamy czy nie zaliczamy? Kaja cię normalnie zabije. Czy ty w ogóle pomyślałaś o tym, że oko się jeszcze zamyka w tym miejscu? Także ten. Y, ostatnia kreska jeszcze przed nami. Świetnie. Dobra, no nie przedłużajmy. Zróbmy tą trzecią kreseczkę. I tak, w trzeciej mamy taki... Tak gdzieś tu taki dół i potem to przenieść razem z tym. I chyba trochę oszukam. Wezmę po prostu czarną kredkę, sobie namaluję linię wodną po prostu odtąd i tylko pociąg- i pociągnę to razem z tą kredką, bo jakoś nie widzę tego eyelinera, żeby tutaj wszedł. Biorę sobie kredkę z Revolution czarną, jest trochę już taka, wiecie, ale damy radę i zacznę od tej linii wodnej. Hmm. No nie wiem, <laughs> co wy o tym myślicie. Mm, ale dobra, to jest całe oko. I teraz y, usta. Usta mają być czerwone, także biorę sobie czerwoną pomadkę z Golden Rose. Ja je bardzo lubię. Tutaj czerwone całe usta. Ok, to tu mamy usta. I tu ma być jeszcze coś też czarnego z linerem. Tak, dobra. Ma być kropeczka, tylko taka większa. Ok, taki trójkąt jakby na dole. Chyba jesteśmy już na końcu. Tak, słuchajcie. Zostały mi tylko rzęsy do zrobienia. Ale tak na ten moment się prezentuje ten makijaż. I dobra, ja sobie dokleję rzęsy, bo jest dosyć mocny makijaż. Użyję sobie Pump Up Mascara z Lovely. Tylko je wytuszuję szybko. A jeżeli chodzi o rzęsy, to myślę, że wezmę sobie rzęsy z Ibry. I to są takie rzęsy. I będziemy kleić rzęsiory. Dobra, mamy to. Wezmę sobie jeszcze waci- wacik. Patyczek kosmetyczny i tylko tu o, wyczyszczę.
I poprawię trochę te, te paseczki tutaj. No i dobra, słuchajcie, tak się prezentuje cały makijaż. <laughs> Tak on tu wygląda. Miałam trochę problemów, jeżeli chodzi właśnie szczególnie o te tutaj kreseczki i te tu na dole. Ale tak jak mówiłam, z daleka tego nie widać, także tak wygląda cały makijaż. Z daleka jeszcze raz. I nie wiem, dajcie znać, co myślicie o tym makijażu, czy dałam radę odwzorować to, co Kaja mi tutaj narysowała. Dajcie też znać, czy chcielibyście więcej takich odcinków, gdzie odwzorowuję makijaże, które moi znajomi, moja rodzina mi narysowała. Myślę, że całkiem śmiesznie to wychodzi. Fajnie się przy tym bawiłam. No i to by było na tyle w dzisiejszym filmie. <laughs> Słuchajcie, dzięki bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się odcinek spodobał, to pamiętajcie o łapce w górę. Każda łapka to jest jedna motywacja więcej od Was dla mnie. Także łapka w górę naprawdę. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, pamiętajcie, żeby kliknąć też dzwoneczek. Wtedy będziecie dostawać powiadomienia za każdym razem, jak wstawię nowy film. I także zapraszam na mojego Instagrama, gdzie bardzo możliwe, że ten makijaż się pojawi też, bo zaraz idę sobie zrobić zdjęcie. I co? I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!